Witajcie, z tej strony Johnny i właśnie jestem na shoppingu szkolnym, bo jeszcze wszystkiego niestety nie mam. I dzisiaj z wami kupię te potrzebne rzeczy. Potrzebuję zeszytu od biologii oraz historii oraz jakieś tam długopisy, mazaki i ewentualnie jakiś piórnik. I ogółem jestem w sklepie Kaufland. No dobra, w sumie zacznijmy już. Dobra, tutaj mam jakieś zeszyty. No ja jeszcze nie mam chemii, bo idę do szóstej klasy. Oczywiście w domu wam pokażę cały haul. Niemiecki. Kurde, ja niemieckiego tam jeszcze nie mam. Potrzebuję historia. Dobra, wrócę do was, jak znajdę historię. Mam takie zeszyty, biologia i taką historię wybrałem, no, żeby mieć oznakowane, bo te mi brakowało. Biorę takie długopisy i chyba jeszcze do innego sklepu pojedziemy, bo tu nie ma w sumie dużo rzeczy. I jeszcze potrzebuję piórnik i okładki. Dobra, biorę jeszcze te flamastry i resztę, co już będę kupował, pokażę wam już w domu. Tak, a więc to jest jakby już kolejny dzień po tym, że nie miałem go czasu nagrywać i teraz wam pokażę, co mam do szkoły kupione już. Znaczy już i tak mam wszystko kupione. <laughs> Więc dobra, piórnik nie zmieniam na razie. Ten sam z tamtego roku szkolnego, ale może kupię nowy, zobaczę. On jest w sumie spoko. Pokażę wam go. On ma takie przegródki, tutaj kredki. No i w sumie taki, tak mam wszystko tu. To jeszcze kredki i w ogóle wszystko ze starego roku szkolnego. No i moje zeszyty. Mam je jakby podpisane już. Więc no teraz ja idę do szóstej klasy, jak mówiłem, i mam zeszyt do biologii. One wszystkie mają 60 kartek. Akurat ten jest z innej firmy, bo on jest z Benjamin. Historia też 60 kartek i z tej samej firmy co ten od biologii. I mam jeszcze język polski, to jest z innej firmy, to jest z innej firmy. Top 2000 i on też jest 60 kartek. Matematyka 60 kartek, to jest też z tej firmy Top 2000. I geografia to jest z tej samej firmy 60 kartek. Tak dobrze mówię. I język angielski. Też 60 kartek z tej samej firmy i to są moje wszystkie zeszyty. Oba zeszyty takie jakieś zwykłe, niepodpisane. Może to będzie taki mój zapasowy i w ogóle. Tak to są moje główne. I teraz mam okładki na zeszyt taki fajny, zielony. No one nie są one są takie fajne, bo w sumie one są takie kolor i są też przeźroczyste, więc w sumie zróbmy unboxing. Okej. I tak wyglądają w sumie. Teraz zobaczmy, czy umiem założyć to na zeszyty. No jak zwykle nie umiem, bo tak się robi. A ja nie wiem, czy to dobrze robię.
Dobra, ja nie umiem tego nałożyć. Ja nie wiem, jak to nałożyć. Kiedy indziej to zrobię. Dam znać, czy udało mi się nałożyć. I kolejne mam, uwaga, takie mazaczki. To w sumie to wszystko kupiłem w Kauflandzie. Te wszystkie rzeczy raczej znajdziecie w Kauflandzie. Oprócz tych zeszytów to po 2000, bo kupiłem tylko te od biologii i historii. No i takie w sumie, może kiedy indziej zrobię ten unboxing. I oczywiście mam też długopisy. Zresztą mogę sobie zrobić unboxing tego. Przetestujemy sobie tak. Dobra, no i są dwa długopisy niebieskie i dwa chyba czarne. No, dwa czarne długopisy. Więc to są moje długopisy. I jeszcze mam te takie. To są takie żelowe, fajne. Mi wydaje się, że są żelowe. One wszystkie są 0,7 mm, jakby co. Możecie też dawać w opisie, jakie wy macie długopisy. Albo jakie wy w ogóle macie rzeczy. I no, takie fajne, w sumie ja lubię takie. I działa, piszę. W końcu mi się nie wypiszą, bo zawsze mi się wypisują, nie wiem dlaczego, chociaż są nowe. Zawsze. No i czarne, i tak zobaczymy, czy piszę. Długopisy piszą. I łącznie będę miał ich aż 8. W sumie to jest chyba wszystko, bo kredki mam jakieś stare. Papierki, też potem sobie wyrzucę. Jeszcze ja kupiłem w tamtym roku szkolnym 20 ołówków. I używam chyba tylko dwóch. Ołówki sobie wezmę z mojej szuflady. No. I teraz ładnie ułożę je w piórniku. W sumie to nie wiem, czy ładnie, ale jakoś ułożę je w piórniku, żeby były. Właśnie, też pokażę wam plecak, bo nowego nie kupowałem, ale może kupię. Ale właśnie nie jestem pewny, ale kupię na pewno nowy, ale jeszcze nie zamówiłem. A to już ostatni dzień wakacji prawie jest. A ja jeszcze nowego nie zamówiłem, ale chcę jakiś nowy, ale chcę, żeby on był duży. No ale chyba będę raczej z tym dalej chodził. Chociaż trochę sprał mu się. Niestety w praniu. No to ja teraz w sumie sobie do was za chwilę wrócę. Sobie w piórniku rzeczy poukładam. Okej, w piórniku już mam. Ja nie mam jakoś bardzo wiele. Tak wygląda w sumie. Nawet nie zostawię, bo jeszcze są czym są jakieś długopisy stare albo coś innego, więc no. Piórnik mam spakowany na szczęście. I na pewno wam pokażę moją rutynę. Na pewno wam pokażę moją rutynę jakby szkolną, jak wstaję, <laughs> chodzi mi o to. I jeszcze wam powiem, jeszcze nie mam planu lekcji niestety. Dali, pewnie dadzą nam na rozpoczęcie. I w sumie jeszcze się zastanawiam, czy teraz rozpakować i dać do piórnika, czy ja mam to kiedy indziej rozpakować, ale w sumie i tak będę musiał to rozpakować. No w sumie to takie. W sumie mógłbym dać już do piórnika. No dobra, dajmy to do piórnika, nie będę Jakiś kartonów brał przecież. W sumie kolorki są takie ładne. Ja wam wszystko pokażę. Tylko nie będę się z tym tackał, kurde. Co to? O, naklejki. Jak mi się będzie nudził, to będę sobie przyklejał. Na pewno tak będzie już na pierwszej lekcji, że będzie mi się nudzić i będę sobie coś rysował, przyklejał, albo w ogóle coś innego. Jest 100% pewny. Będę coś przyklejał albo rysował. Dobra. W sumie to są te wszystkie naklejki, które kupiłem. Ja już wam pokazuję. O, jednak pokażę wam tak. No i co? Teraz pokażę wam, jak ja je w sumie chyba spakuję. Dobra, w sumie chyba mam już cały spakowany piórnik. Mam tu naklejeczkę, mam to tutaj wypełnione. Nie mam kredek. Gdzieś mam dużo kredek, ale mi się pewnie nie chce iść i w sumie nie wiem, czy będziemy się w ogóle rysować. I no, tak mój piórnik wygląda i raczej nie będę robić pierwszych stron zeszytu, bo nie jest mi to potrzebne, bo mam po prostu napisane tu i będę wiedział, o co chodzi. Ewentualnie po prostu tu teraz wam pokażę, jak będę się podpisywał, bo kiedyś podpisałem się, nie, gdzie ja mam się podpisywać? Podpisałem się chyba w środku, bo pani miała do mnie problem, że się podpisałem w środku. Miała do mnie problem, bo się podpisałem w środku. Więc ja nie wiem, gdzie mam się tak ładnie podpisać, a nie mam takich jakby innych naklejeczek. Czy mam się przynajmniej podpisać w środku? No chyba podpiszę się tu, tak mi się wydaje, bo będzie mieć problem i to na pierwszym dniu szkoły. Na 100%. Dobra, ogółem to podpisałem te zeszyty, ale ja w ogóle nie lubię rysować po zeszycie. Nie lubię jakby po tej głównej stronie rysować. Nie lubię, według mnie to jest głupie, bo trochę po prostu się niszczą według mnie te zeszyty, a ja lubię mieć je ładnie, ale trzeba niestety się podpisać, a nie mam zamiaru kupować naklejek, bo nie, no, może nie tak dużo, ale nie mam zamiaru kupować naklejek, tylko po to, żeby się nie przydały po roku. Poza tym tak trudno sprawdzić tu bym mógł napisać i by było wszystko dobrze. Wystarczy sprawdzać, a nie, że ja muszę tu pisać i tak nie widać, bo tak, bo nie widać na tych okładkach i tak. Tyle, żeby nie mieli znów problemu do mnie. No więc no, to chyba wszystko mi się wydaje. Przynajmniej mi się tak wydaje, że to jest wszystko, bo zeszyty mam zrobione na pierwszy dzień szkoły. Piórnik też mam, w sumie tyle, ile potrzebuję. Tak też mam, ewentualnie muszę jeszcze go opróżnić. Dalej go nie opróżniłem przez wakacje ze starego roku szkolnego. <laughs> A więc wy napiszcie oczywiście w komentarzu, jak wasze przygotowania do pierwszego dnia szkoły oraz pamiętajcie o łapce w górze oraz subskrybowaniu tego kanału po więcej takiego kontentu. Więc no, bardzo dziękuję wam za oglądanie tego długiego filmiku, pierwszego dłuższego filmiku na tym kanale. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pa!